Siema, witajcie w kolejnym odcineczku z FIFA Mobile. Słuchajcie, dzisiaj sobie lecimy dalej z tym samym eventem, z którym lecieliśmy sobie już ostatnio, czyli Summer Vacations. No i słuchajcie, jest tak. Pierwsza sprawa to jest taka, że bardzo bym was prosił o pomoc, czyli zasubskrybowanie kanału i łapeczkę w górę, ponieważ staramy się rozwijać w miarę tak, że może nawet do końca wakacji uda się wbić tysiąc pięćset, może nawet dwa tysiące subskrypcji, jak dobrze pójdzie. Także bardzo was proszę, jeżeli nie subskrybujecie, to, to kliknijcie czerwony guzik. No i łapeczkę w górę, no i piszcie komentarze. A druga sprawa to jest taka, żebyście wbijali na Instagrama, do którego macie link w opisie, z tego względu, że właśnie próbuję tam stworzyć jakąś też taką społeczność tutaj z YouTube'a, żeby tam was informować o różnych ciekawych rzeczach i tak dalej, wrzucać posty związane z Fifą, no i sami rozumiecie mniej więcej o co chodzi. Także y, dzisiaj sobie ciśniemy w evencik, y, no i tak, lecę w Giorgio Wijnalduma, y, Georginio Wijnaldum, dokładnie. Hmm, bardzo fajna karta się wydaje. Myślę, że za Seedorfa wleci, będzie lepszy, no bo też jest wyższy i silniejszy, także... Znaczy, czy wyższy to nie wiem, bo w sumie chyba są podobnego wzrostu, ale wydaje mi się, że Wijnaldum będzie po prostu taką y, lepszą, y, lepszą kartą, lepszym zawodnikiem będzie niż właśnie y, Seedorf. Także to sobie sprawdzimy. Jest też Hinteregger, który kończy karierę, także to jego prawdopodobnie też ostatnia karta, chyba że dostanie jakieś Endovenera. No i tak, dalej, dalej, dalej dostaję bardzo dużo y, tych, bardzo dużo tych punktów takich y, sekretnych. Dzisiaj dostałem chyba już z siedem. Za sam dzisiejszy dzień, bo otwierałem tam kilka paczek, no i ciekawa sprawa, no będę czekał, co z tego będzie. Krążą może jakieś pogłoski, że to może być jakaś paczka, może jakieś po prostu za ilość tych punktów będzie tam odbierana w zależności tego, ile macie tych punktów, no to w takim stopniu będzie nagroda wysoka. No zobaczymy, zobaczymy, bo ciekawa sprawa, naprawdę, zrobili ciekawe i teraz mnie to zaintrygowało, także zobaczymy. Jeśli chodzi o Summer Scouting, to mam tutaj odebranych czterech z siedmiu zawodników, na razie z etapu pierwszego. No i będziemy się starali wbijać no już tą drugą, ten drugi etap. No teraz mamy trzydzieści procent, tylko że nie ma za bardzo punktów do wbijania, znaczy punktów do otwierania po prostu. Mógłbym kupić na przykład taką paczkę, no ale nie stać mnie w tym momencie z gemami. Ogólnie ciekawy ten Piqué, taki dziewięćdziesiąt dziewięć overalla. Hmm.
Dobra, w każdym bądź razie w głównym tym tutaj mam wszystko zrobione na dzisiaj. Odebrane też tutaj te tygodniowe cele. No i możemy sobie zagrać w meczyk w National Matches. Na przykład zagrajmy mecz z Ukrainą. Mamy jeden do trzech jako wynik startowy, przegrywamy. Także zobaczymy, w jakiej sytuacji zostaniemy postawieni, czy jakiś rzut karny, rożny może, albo rzut z autu. Zobaczmy, zobaczmy. Rzut rożny, ale przeciwnik go wykonuje, także dobra. Bardzo dobrze żeśmy tutaj wybronili. I teraz to jest słabe podanie do Kyliana. Ale odbierzmy piłkę na spokojnie, to nie jest jakiś wymagający rywal, bo to tylko dziewięćdziesiąt overalla. Także to są meczyki, które się na spokojnie robi. No i lecimy. Rodrigo pięknie ciśnie skrzydełkiem. Zejście, no i strzał lewą nogą mocno przy słupku. Fantastyczne wykończenie. Mamy dwa do trzech. Także postarajmy się wbić trzy do trzech, cztery do trzech i będzie już elegancko. Może nawet w tej połowie wyrównamy. Mocne teraz podanie do Neymara. Świetnie środkiem znalazł się tam, ale niestety nie oddał strzału. Został zblokowany tam przez dwóch obrońców. I teraz Jarmolenko przy piłce, ale Marcelo sobie radzi z Jarmolenkiem. No i Mbappé. Mbappé skrzydłem. Ależ on biegnie, ależ on szybko biegnie. Podanie teraz do środka do Ronaldinho. Ronaldinho, mocny strzał, ale bramkarz to wybronił bardzo ładnie. No i Marquinhos, niestety nie, ale Endika jeszcze, no tak trochę kulawo to przyjął, tak szczerze powiem. Nawet jak na obrońcy to wydawało mi się, że będzie po prostu strzał z pierwszej piłki, no bo tak mu kazałem, ale on stwierdził, że przyjmie sobie tę piłkę jakoś kolanem i strzeli obok bramki, no więc szkoda. Dobra. Prawie byśmy teraz przedarli się Neymarem, ale się nie udało. Milinkowicz odebrał. Neymar, mocny strzał. Zinchenko tam blokuje chyba. To był Zinchenko albo kto inny, nie wiem. Yy... Dobra, odbierzmy tą piłkę może już, co? No nie no, rywal się trzyma przy piłce, ale teraz za mocne podanie i mamy piłkę w naszym posiadaniu. Także bardzo dobrze, Milinkowicz, Savic do Rodrigo. Rodrigo skrzydłem, myślę, że będzie mocna wrzutka do Mbappé, ale troszkę to za mocno poszło w kierunku bramki, mogło zaskoczyć to bramkarza, ale nie w Fifie.
Także akcja stracona, ale mamy znowu odzyskanie piłki. Mocniejsze podanie teraz do Rodrigo, znowu na skrzydło. A tym razem Brazylijczyk zejdzie i spróbuje oddać strzał. No, podobna bramka co poprzednio. E, tylko że teraz strzelił po dalszym słupku, także jak najbardziej spoko. No i lecimy sobie dalej. Mbappé może odbierze, nie odbierze. Rodrigo nie. Zanetti też nie. Może Endika. No też sobie nie poradził. I teraz strzał, ale bardzo kulawy. Cygankowa, także to nas ratuje. I Marcelo. Ostatnio zrobiłem taki piękny rajd przez całe boisko na head to headzie i chciałbym to powtórzyć na odcinku. No wiadomo, że w meczu na bota nie jest to aż takie ekscytujące, jak było to w normalnym meczu. Gościu tam normalnie mnie próbował przepchnąć, ale nie dał rady. A teraz mnie bot przepycha. Marquinhos, może podanie do Marcelo chciałem podać, trochę bardziej w dół. Marcelo, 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 dobrze, odebrał piłkę. Rainbowek nad przeciwnikiem, bardzo dobrze. Spróbujmy strzelić. Strzeliłem nim dzisiaj gola z fałsza lewą nogą, czyli tak jak Carlos, on jest prawonożny Marcelo, więc w sumie śmiesznie. A teraz fenomenalny strzał, no sami widzicie, jak to leci. Marcelo ma niezwykle pewne strzały. Choć ma ich niecałe sto, no to naprawdę czuję się, jakby miał ich sto dwadzieścia. Są tak pewne, jeśli chodzi o celność. Są takie miękkie. Nie takie sztywne strzały jak trochę u Kyliana, tylko takie mięciutkie te strzały są. I one wtedy mają taką większą celność nawet z dystansu niekiedy. Dobra, teraz tylko nie stracić. Mm. Nie stracić gola oczywiście. I to będzie spokojnie wygrany mecz. Teraz trochę się przepchał Seedorf. I to będzie strzał na bramkę. Spróbujmy to wybronić. No i niestety Jarmolenko siedemdziesiąt sześć overalla strzela niesamowitego gola z rzutu wolnego. No, spróbujmy to jeszcze odkręcić, żeby nie trzeba było jakichś dogrywek grać, albo żeby nam w ogóle tego nie uznało, bo by było słabo. E, dobra, Neymar, mocny strzał przy słupku, pięknie pięć do czterech, na spokojnie, na spokojnie wygrane. I to będzie koniec, to już powinien być koniec, sędzia powinien to przerwać. Jeszcze nie. Jeszcze ciągniesz? Dobra, koniec. Udało się zwyciężyć.
Przejdźmy sobie dalej. Jeśli chodzi o te karty, które trafiłem, bo trafiłem ich całkiem sporo, no to muszę się wam przyznać, że jedyną narodowość, jaką trafiłem, to była Dania. Po prostu trafiałem zawodników z Danii. Więc mam Lindstromów czterech i miałem jeszcze tych, tego z lewego skrzydła, tego Darami, czy jak mu tam było, ale jego przepaliłem w tych exchange'ach, bo stwierdziłem, że to nie ma sensu go trzymać. No i tak zostało. Takie są paczki tutaj do odebrania. W takich paczkach jest po pięciu zawodników. Możemy sobie spróbować zrobić takiego exchange'a, choć w sumie nie jest to opłacalne. Nie, dobra, nie robię tego, nie robię tego, bo to jest zupełnie nieopłacalne. Trzeba przepalić siedemdziesięciu zawodników, piętnastu zawodników siedemdziesiąt plus i pięciu siedemdziesiąt pięć plus, jednego osiemdziesiąt, żeby dostać pięciu złotych, nie? Wiem, że są szanse na zawodników specjalnych, ale jednak za dużo mi się wydaje, żeby te paluszki robić. Troszkę to sensu nie ma. No i możemy spróbować jeszcze popatrzeć, czy jest to jakiś szybszy mecz, czy wszystkie są takie długie. Wszystkie są dość długie, ale tu jest jedna połowa do zagrania, także możemy szybko zagrać jeszcze jedną połowę. Dzisiaj odcineczek taki troszkę bardziej z gameplayu, no bo też czekam na rozwój troszeczkę sytuacji w tym evencie, aż się dowiemy czegoś jeszcze o tych tajemniczych punktach. Za dwa tygodnie też wchodzi nowy segment, zamiast tych flag będzie co innego. No i może wtedy te secret pointy gdzieś nam się ujawnią do użycia, także to jest ciekawa sprawa, zobaczymy. Dobra, teraz spróbujmy jakoś przejąć, świetnie, ale faul, oczywiście faul musiał być. Nie wiem dlaczego, ale jakoś sędziowie są strasznie wyczuleni na takie drobne przewinienia z mojej strony. Stracimy bramkę na rzecz Immobile, ojej. Nieważne, że tam Seedorf miał wybić. On po prostu stwierdził, a nie będę wybijał, no bo po co, nie? Spróbujmy teraz odzyskać stracone bramki, może jakoś. Marcelo. Trochę słabe to podanie wyszło, jakby nie było. Włączmy sobie attacking, bo słabo, bo to było przegrać. Jakoś tak nie lubię niektórych tych meczów na bota, bo się tak nieprzyjemnie gra. Ehm, Ale myślę, że to bez problemu powinno pójść wszystko. Dobra, Mbappé. No i rzut rożny. Mamy rzut rożny, chociaż tyle. Spróbujemy go jakoś wykorzystać. Do Mbappé to poszło, to trochę niedobrze. Nie wiem dlaczego aż tak daleko się kliknęło.
No teraz nie ma spalonego, bo było to na połowie. Dobra, podanko. Ronaldinho. Do Mbappe. Mbappe. Piękny zwód przez Bonucciego. Chiellini nie doleci do tego, nie ma szans. Ale tam był faul. Jest rzut karny, bardzo dobrze. Ciekawe, czy jak teraz zrobię zmianę, to czy ją zaliczy. Chyba jeszcze teraz nie. A szkoda. E, dobra. Neymar strzela w okienko. Wchodzi Akinfenwa i teraz się pobawimy. Adebayo będzie strzelał. Trzeba tylko przejąć piłkę i nie stracić bramki. Takie są dwa, dwa założenia tych meczów z botem. Dobra, świetnie przejęte. Milinkowicz do Mbappé. Adebayo do Seedorfa. No powiedzmy, że to prawie wyszło tak jak chciałem, ale Seedorf się wyłożył. No on jest słabym punktem trochę w tym składzie i jakby jest dobrym pomocnikiem, ale nie ma takiej fizyczności, nie ma siły za dużo. I wygląda na takiego byczka na zdjęciu, ale w rzeczywistości jest po prostu mały i krępy, takiej krępej budowy, więc to jest problem jak u takiego pomocnika. Ja u pomocnika potrzebuję właśnie takiej siły, woli walki większej trochę. I myślę, że Georginio Wijnaldum to będzie właśnie ten zawodnik, którego potrzebuję. Teraz Adebayo się próbuje przycisnąć. Dobra, tak zrobimy, świetnie. I Adebayo może mocno uderzy, no niestety jest to zablokowany strzał. Ale już osiemdziesiąta piąta minuta, także spróbujmy strzelić z rzutu rożnego. Ndicka, no znowu słabo. No nie wiem, Ndicka nie umie z główki strzelać po prostu. Jest taki wysoki, taki silny, ale nie umie z główki strzelać, no i to jest problem. Zanetti. Nie wiem, co tu robi Zanetti, ale okej. No niestety, nie okej jednak. Neymar. Neymar, może to będzie strzał. Ronaldinho. Finezyjnie? Nie. Jeszcze to przegramy, ale będzie wstyd. No i tragedia. Tragedia. Po prostu moi zawodnicy nie byli w stanie strzelić więcej goli. Szkoda. Nie ukrywam. Trochę szkoda tej straconej bramki na początku, trochę wstyd. Ale zresztą nie ma to większego znaczenia teraz. Jeśli chodzi o ten event, to po prostu chciałbym ten skład w końcu wzmocnić, bo od dobrych dwóch tygodni ten skład wygląda identycznie, nic się w nim nie zmienia. I chciałbym pograć jakimiś świeżymi nazwiskami. Chciałbym wymienić tego Rodrigo na pewno, Neymara chyba też bym chciał wymienić. Mimo tego, że jest naprawdę fajny, to przydałby mi się ktoś mocniejszy na to lewe skrzydło. Może jakiś lepszy Neymar, tylko że lepszy Neymar jest strasznie drogi. To jest właśnie problematyczne.
Nie muszę się też zastanowić nad tym środkiem obrony, bo Marquinhos fajny, ale ten Ndicka wygląda na bestię, ale nie jest bestią. No nie, nie umie strzelić po prostu nawet z rzutu rożnego. Także to jest problem, no. Niestety, nie mam takiego wysokiego zawodnika, który umie strzelić z rzutu wolnego, bo Ndicka ma metr dziewięćdziesiąt dwa, ale on nie potrafi, no. Także jeżeli macie jakieś pomysły na środkowego obrońcę, to dajcie znać, ja może coś wytestuję. No jeśli chodzi o ten odcinek, no to bardzo wam dziękuję. No i trzymajcie się w takim razie, do zobaczenia jutro bądź pojutrze. Cześć!